I oczywiście siemanko widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku co robić ze swoimi inwestycjami. Na pozór głupie pytanie, ale wiem, że dostaję, znaczy wiem, generalnie bardzo dużo dostaję takich pytań. I no ja rzadko odpisuję na DM-y, chyba że to jest jakaś współpraca <laughs> albo ciekawe rzeczywiście pytanie. Nie no, bo szczerze na ciekawe pytania odpisuję, na pytania typu w co zainwestować 2,50 po prostu nie odpisuję. I tutaj koleżka zadał pomysł na odcinek, co robić ze swoimi inwestycjami. I to jest pytanie, które przewija się bardzo często, naprawdę jedno z częstszych pytań. I odpowiem na nie raz na zawsze i jeżeli ktoś będzie dalej je zadawał, będę po prostu odsyłał do tego filmu. Także dzisiaj sobie właśnie o tym porozmawiamy. Zapraszam Was na stronę SkinsMonkey, gdzie swoje skiny wymienicie i tutaj z moim kodem lub po prostu z linku w opisie z kodem Kebus 5 dolarków przy tradzie powyżej 100 dolarów, także naprawdę fajny bonusik. I na przykład takiego crafta możecie sobie wyciągnąć, zobaczcie, non-scraped, najlepsza pozycja Kato 2015, bonus do depozytu 35%, także korzystajcie, korzystajcie. Przechodzimy sobie do Steama, no generalnie ja za dużo rzeczy nie będę sprawdzał, ale jako tło wam dam, żebyście sobie gdzieś tam widzieli. Generalnie, jeżeli chodzi o to, co robić ze swoimi inwestycjami, ja polecam, wchodząc w inwestycje, zrobić sobie jakiś plan założenia, kiedy chcecie tą inwestycję cash-outować. I w momencie, kiedy wasz przedmiot, wasza inwestycja osiąga kwotę, którą chcieliście zrealizować, wtedy ją po prostu sprzedajecie. Dla mnie pytanie, co robić ze swoją inwestycją, świadczy tylko i wyłącznie o niewiedzy osoby, która inwestuje, więc jest totalnie bez sensu. Jeżeli już wchodzicie w daną inwestycję i rzeczywiście chcecie robić coś więcej na rynku Steam niż inwestować 50 zł raz na miesiąc, co nie mówię, też jest spoko opcją, bo z 50 można zrobić sobie 100, ze 100 można zrobić sobie 200, z 200 400 i z tego naprawdę powstają fajne kwoty. Ja sam od małych kwot zaczynałem, więc ich nie neguję. Ale na małe kwoty też trzeba mieć plan i radzę je robić. Dlatego, że gdy macie plan na małą kwotę, uwierzcie, że potem, gdy przechodzicie na większe pułapy cenowe, łatwiej wam od razu na nich manewrować, także ja szczerze zachęcam do robienia różnych analiz. Na początku zaczęcia sobie od jednego przedmiotu, tak jak to polecałem, czyli na przykład od skrzynki i po prostu ją analizować. Także głównym założeniem tego, kiedy chcemy sprzedać inwestycję, jest nasz goal, czyli cel. Musimy sobie założyć, kiedy chcemy tą inwestycję sprzedać i za ile. Oczywiście mniej więcej, ile by nas satysfakcjonowało, więc no, ustalamy sobie na przykład 300%, jeżeli przedmiot osiągnie 300%, to go po prostu sprzedaję. Jeżeli nie potrzebuję teraz pieniędzy, to trzymam go dalej. Wszystko zależy tylko i wyłącznie od waszej sytuacji. Nie powiem wam, kiedy dokładnie co sprzedawać, dlatego że to tylko i wyłącznie zależy od was. Jeżeli przedmiot jest nawet na górce, no to dalej są dwie opcje. Albo sprzedajecie go teraz, albo trzymacie go dłużej. Jeżeli trzymacie go dłużej, jest szansa, że albo wzrośnie, albo spadnie, co jest całkiem logiczne. No i z takimi wypadkowymi trzeba się właśnie liczyć. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na to pytanie i nie będę dostawał już więcej takich pytań, bo to jest raczej pytanie indywidualne i ciężko na nie odpowiedzieć konkretnie, dlatego mam nadzieję, że chociaż trochę rozjaśniłem. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się i cześć.